Witajcie. Tym razem będzie o szczególnej gwieździe, o gwieździe betlejemskiej. Nazwa własna, dlatego że jest to gwiazda trochę hipotetyczna, a na pewno bardzo mocno osadzona w kulturze naszej cywilizacji, w kulturze masowej. Proszę Państwa, Gwiazda Betlejemska tak naprawdę jest czymś tajemniczym nawet dla naukowców, dla astronomów, ponieważ odkąd astronomowie zaczęli wykonywać symulacje komputerowe nieba, odtwarzają wygląd nieba, układ planet wstecz na setki, a nawet tysiące lat. No i właśnie ciekawie byłoby odpowiedzieć na pytanie, jak wyglądało niebo dwa tysiące lat temu. Można by powiedzieć, święta się zbliżają, więc warto się dowiedzieć, czym była Gwiazda Betlejemska. To stwierdzenie święta się zbliżają pasuje do dowolnego momentu w roku, z wyjątkiem oczywiście momentu, kiedy trwają święta. Proszę Państwa, Gwiazda Betlejemska, taki najbardziej znany obraz, który, najwcześniejszy właściwie, który pokazuje szopkę bożonarodzeniową, to jest obraz Giotto di Bondone, który znajduje się w kaplicy del Arena w Padwie. To jest fresk oczywiście. No i proszę Państwa, to co przykuwa wzrok astronoma, to niebo, bo nad konstrukcją drewnianą szopki widzimy, no właśnie, widzimy coś, co przypomina nam kometę i pytanie się od razu pojawia, czy to mogła być kometa, czy słynną gwiazdą betlejemską była faktycznie kometa. A więc gwiazda to cudzysłów, musi być to słowo zamknięte. Natomiast, proszę Państwa, wygląda na to, że Giotto di Bondone był pod wrażeniem bardzo jasnej komety, która wcześniej odwiedziła niebo włoskie kilka lat wcześniej. No i być może dlatego właśnie w ramach umieszczenia nad szopką jakiegoś obiektu jasnego, no to umieścił po prostu kometę. I to się przyjęło w naszej kulturze i teraz wszyscy kojarzą Gwiazdę Betlejemską z kometą. Czy faktycznie Gwiazda Betlejemska mogła być kometą. Kometą Halleya konkretnie. Zobaczcie Państwo, mamy tutaj na zdjęciu piękną kometę Halleya, ale mamy też podane daty wizyty ostatniej komety Halleya, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, czyli niedawno. Wcześniej, proszę Państwa, było kilka wizyt, ale w okolicy życia Giotto di Bondone to był tysiąc trzysta pierwszy rok, a więc dwa lata przed powstaniem słynnego fresku. Więc prawdopodobnie kometa Halleya zainspirowała Giotta do tego, żeby wykonać takie, a nie inne malowidło i dobór obiektu astronomicznego w postaci komety. Proszę Państwa, obliczenia wskazują, że w dwunastym roku przed naszą erą pojawiła się kometa. No ale dwunasty rok przed naszą erą to dużo, dużo za wcześnie, więc wygląda na to, że kometa Halleya nie mogła być w istocie gwiazdą betlejemską. Drugi znak zapytania, a może to był bolid? No właśnie, bolidy, proszę Państwa, to są bardzo często odłamki komet, które spalają się w atmosferze ziemskiej i niektóre dolatują do dolnych warstw i są bardzo jasne. Te najjaśniejsze właśnie to meteory, to są tak zwane bolidy, są tak jasne, nawet jaśniejsze niż Wenus, no ale to są bardzo krótkie zjawiska, a więc wygląda na to, że nie ma szans na to, aby gwiazdą betlejemską mógł być bolid, który jest na przykład częścią komety. Proszę Państwa, inna możliwość to wybuch supernowej. Największe znane wybuchy we wszechświecie to wybuchy supernowych. Ale no, okazuje się, że jeżeli chodzi o ten okres dwa tysiące lat temu, no to mieliśmy wybuch supernowej e, hipotetyczny taki w czwartym wieku przed naszą erą, a potem było już trochę za późno, no bo w sto osiemdziesiątym piątym roku naszej ery już, czyli w drugim wieku, potem w czwartym wieku były dwa wybuchy. Nic nie wydarzyło się spektaku-, spektakularnego, co znalazło odbicie w kronikach, nawet w kronikach chińskich, w roku zerowym tak zwanym. No właśnie, w takim razie skąd pomysł na wybuch supernowej? Pewnie dlatego, że w tysiąc sześćset trzecim roku Kepler obserwował słynną supernową, supernową Keplera. No i pomyślał sobie, że być może właśnie takie zjawisko było odpowiedzialne za, e, za fenomen gwiazdy betlejemskiej. Proszę Państwa, powracając jeszcze do komet, e, popatrzmy na inne możliwości niż kometa Halleya. W piątym roku przed naszą erą mieliśmy jasną kometę i również w czwartym roku przed naszą erą. Ta w czwartym roku przed naszą erą odpada, bo Herod umarł właśnie w czwartym roku przed naszą erą, więc gdyby to się wydarzyło, no to nie miałby szansy prześladować Chrystusa. Na szczęście przeżył do piątego roku przed naszą erą i mógł wypełnić swoje dziejowe posłannictwo. No proszę Państwa, więc być może faktycznie w piątym roku przed naszą erą kometa, która widoczna była aż przez siedemdziesiąt dni, może właśnie to była ta słynna gwiazda betlejemska.
Oba wytłumaczenia, kometa i supernowa, trochę wydają się naciągane mnie, astronomowi, a więc być może należy szukać jednak innego wytłumaczenia fenomenu Gwiazdy Betlejemskiej. Na pewno jeszcze do tematu wrócimy. Do zobaczenia.